Pani Justyno, pierwszy bardzo pracowity dzień, ale czy jest Pani zadowolona z łowów?
<laughs> Tak, udało mi się złowić dwie wspaniałe perełki, a nawet trzy, ale dwie naprawdę wyjątkowe, więc cieszę się bardzo i to był miły dzień dla nas wszystkich, naprawdę. Świetnie się wszyscy bawiliśmy. Myślę, że nie tylko my, jurorzy, ale też publiczność, co było widać, a uczestnicy, mam nadzieję, w większości przypadków zadowoleni.
A czy są tacy uczestnicy, których Pani bardzo żałuje, że nie trafili do Pani grupy?
No jak się odwracamy we czwórkę, to żałujemy, że ktoś, o kogo walczyliśmy, nie trafił do nas. Ale z drugiej strony najważniejsze, że on jest w programie, bo o to chodzi. Więc cieszymy się. To, że jest u innego trenera, nie znaczy, że tak naprawdę nie oznacza nic złego. To jest radość dla nas, że ktoś jest w programie, bo dzięki temu publiczność chce to oglądać. Chce oglądać prawdziwe, fantastyczne igrzyska muzyczne, w których wygrywa najlepszy. To jest może złe określenie, bo w muzyce trudno być najlepszym. Muzyka to jest różnorodność, to są wzruszenia, każdy lubi co innego. Ale że jest to dobrze skonstruowane show, w którym oglądamy świetne głosy, które walczą ze sobą. I tak jak mówię, nie znaczy to, że wygrywa najlepszy, ale zawsze ktoś musi wygrać. Więc fajnie jest oglądać te eliminacje i w ogóle to, jak ludzie walczą, śpiewając naprawdę dobrze i fantastycznymi głosami, bo po to oglądamy show, żebyśmy byli zadowoleni, a nie żebyśmy po prostu byli niezadowoleni z tego, co słyszymy. Dlatego wybieramy tych najlepszych do programu.